Przed nami druga część prezentacji i rozpoczniemy ją od spotkania z panią doktor Katarzyną Nosalską, dyrektorką Centrum Rozwoju Kompetencji Cyfrowych, rozmową właśnie o kompetencjach cyfrowych. Zapraszam, pani dyrektor.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj trudne zadanie, bo niecałe piętnaście minut na to, żeby powiedzieć, czym zajmowało się centrum w ciągu tych dwóch lat. Nie da się tego niestety zrobić, ale przygotowałam zestawienie projektów, które zostały zrealizowane w ciągu dwóch lat jako nowe, nigdy wcześniej nie realizowane. Oczywiście w tle będą jeszcze inne, o których będziemy rozmawiali potem jako plany. Jak Państwo wiedzą, koordynujemy i monitorujemy projekt, program rządowy rozwoju kompetencji cyfrowych i dotyka on wielu grup obywateli, od uczniów, nauczycieli, specjalistów, pracujących, też po seniorów i osoby wykluczone. Dlatego tak bardzo trudno jest wszystkich objąć wszystkimi projektami, więc ministerstwa w, w, w swoich właściwościach również prowadzą projekty. My staramy się z nimi współpracować, ale też realizujemy własne projekty we współpracy z innymi ministerstwami, ale nie tylko. Po pierwsze, zacznijmy od tego obszaru podstawowych kompetencji cyfrowych, które w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku rozpoczęliśmy między innymi współpracą z Ministerstwem Edukacji i powołaniem Szkoły Międzypokoleniowej. To również współpraca z ministrą Okłem Drewnowicz w, w zakresie właśnie polityki senioralnej. Szkoła międzypokoleniowa, w której łączymy pokolenia, łączymy rodziny, łączymy rozwój kompetencji. Młodzi uczą dziadków, babcie w szkołach, natomiast babcie i dziadkowie uczą postaw tych etycznych z życia codziennego, które należy też wykorzystywać w życiu cyfrowym. Szkoła pokoleniowa, międzypokoleniowa jako duży sukces będzie na pewno realizowana w następnych latach. Ministerstwo Sportu, szanowni państwo, jeden plus jeden równa się higiena cyfrowa. Połączyliśmy sport z nauką kompetencji. Jedna godzina nauki programowania, nauki kompetencji cyfrowych, cyberbezpieczeństwa i jedna godzina na boisku. To przede wszystkim budowa postaw, tak żeby ta higiena cyfrowa w życiu uczniów, w życiu codziennym była już wbudowana w postawy, a nie tylko wymuszana często przez rodziców czy nauczycieli.
Projekt skierowany do seniorów, e F I F, realizowany nadal w sanatoriach w całym kraju wraz z Ministerstwem Zdrowia. Myślę, że w następnym roku również będzie skalowany w całym kraju, w sanatoriach, gdzie, gdzie seniorzy uczą się obsługi nie tylko usług cyfrowych, ale też właśnie tego bezpieczeństwa w życiu cyfrowym i no, nie narażania się tak na zagrożenia, które obecnie na nich czyhają. W tym drugim obszarze tych kompetencji specjalistycznych mamy kilka projektów w tym roku rozpoczętych Broń się w necie z Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Gala zamknięcia tego konkursu dwa dni temu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Wiele drużyn z całej, z całego kraju. Tutaj wpletliśmy przede wszystkim nastawienie na budowanie postaw takiego muru ochronnego dla młodzieży przed dezinformacją, przed manipulacją, tak ażeby strzegli się przed radykalizacją, bo jak sam szef agencji wspomniał, ostatnie realizacje Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego dotykały również tych najmłodszych niestety młodzieży. Na pewno, biorąc pod uwagę też sytuację geopolityczną, sytuację, um, która jest obecnie w kraju, będziemy ten projekt z agencją nadal realizować. Szanowni Państwo, współpracujemy z policją, budujemy też kompetencje Straży Pożarnej. Tak dobrze, że Straż Graniczna również chce się przyłączyć do tego projektu i w następnym roku będziemy z nimi również współpracować. Zostań cyfrową ekspertką specjalnie dla kobiet, dla kobiet projekt, który e, dedykowany jest na te wyższe kompetencje cyfrowe, a to jest związane z celem, jaki stawiamy sobie w strategii cyfryzacji Polski, strategii cyfryzacji Europy, w strategii cyfrowej dekady, ażeby kobiet specjalistek I C T wśród tych pracujących specjalistów było więcej. Nie tylko A I, nie tylko cyberbezpieczeństwo, ale też idąc naprzód, technologie, inżynieria kwantowa. Przygotowaliśmy z Poznańskim Centrum Superkomputerowo-Sieciowym projekt szkoleniowy dla akademików, dla biznesu, ale też dostęp dla naukowców do komputera kwantowego, do mocy obliczeniowej. Wychodzimy tutaj naprzeciw, będziemy się starali te projekty szkoleniowe w następnym roku również kontynuować. Nie byłoby gospodarki cyfrowej inkluzywnej bez dostępności cyfrowej. Jako departament koordynujemy również działania ministra u, u, zgodne z ustawą o dostępności produktów i usług kontrolujemy dostępność cyfrową nie tylko już w, na stronach administracji publicznej, ale też już w zakresie handlu elektronicznego. Dlatego tych specjalistów z dostępności musi być coraz więcej. Dwa projekty szkoleniowe, dwa projekty budowania sieci po to, żebyśmy wszystkim tym, którym, którzy mają te specjalne potrzeby funkcjonowania w gospodarce cyfrowej, również pomóc i budować dostępnie cyfrowe usługi. No i kolejny obszar, też pewnie Państwo o tym słyszeli, zakup sprzętu dla szkół. Nie da się uczyć kompetencji bez dostępu do sprzętu. Nie da się uczyć sztucznej inteligencji, krytycznego myślenia bez laboratoriów sztucznej inteligencji, bez laboratoriów stemowych. Po kilkukrotnych rewizjach już rozpoczęliśmy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku proces zakupu tego sprzętu, również sale do nauki zdalnej. Obecnie wiem, że od kilkunastu dni pierwsze dostawy sprzętu do szkół są już realizowane. Miejmy nadzieję, że do końca roku już większość szkół w Polsce będzie wyposażona w najbardziej nowoczesny sprzęt do obsługi, do użytkowania uczniów. Ale również, jeżeli chodzi o inwestycje K P O, nie zapominamy o kompetencjach, bo jak wiemy, transformacja cyfrowa dotyka nie tylko tych wdrożeń narzędzi, ale przede wszystkim kompetencji, które pozwalają te narzędzia wykorzystywać. W tej kwestii w całej Polsce ponad dwieście osiemdziesiąt tysięcy obywateli różnych grup będzie przeszkolone do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i te procesy już są realizowane, wdraża to nasz partner C P P C. I teraz, jak Państwo widzieli, bardzo dużo projektów, jeszcze trzeba chcieć, żeby to obywatele chcieli korzystać z tych, powiedzmy, inwestycji w samego siebie. W związku z tym staramy się popularyzować w ogóle korzyści z dostępności cyfryzacji, korzyści z cyfryzacji, ale też zwracać uwagę na te bariery. I tutaj nasze projekty nowe. Kongres Digital Skills Summit w tym roku po raz drugi, połączony z warsztatami. I na pewno będziemy kontynuowali w następnym roku już z naszymi partnerami jeszcze bardziej, w bardziej ścisłej współpracy. Strona internetowa kompetencje cyfrowe kropka gov kropka p l i szereg kampanii radiowych w cyfrowym świecie realizowanych właśnie ku zachęceniu skorzystania z tych szkoleń i zwrócenia uwagi, dlaczego kompetencje są ważne.
Jeszcze jeden obszar, który budzi obecnie bardzo dużo polemiki, bardzo dużo tematów na nagłówkach gazet, kwestia dezinformacji jako element wojny hybrydowej, która jest realizowana przez Federację Rosyjską. Ale nie tylko, bo tej dezinformacji w życiu codziennym dotykających, dotykającej każdego z nas. Na bieżąco N A S K realizuje monitoring sieci, to jest dotacja celowa dla N A S K-u. Będziemy wzmacniać jeszcze te zasoby N A S K-u, tak żebyśmy mogli już aktywniej, bardziej aktywnie przeciwdziałać dezinformacji. Proszę Państwa, pierwszy raz powołaliśmy w tym roku połączone Centrum Operacyjne do spraw właśnie do walki z dezinformacją, gdzie spotykamy się z różnymi ministerstwami, począwszy od Ministerstwa Spraw Zagranicznych, M S W I A, służbami specjalnymi, gdzie na bieżąco w regularnym trybie, co dwutygodniowym bądź w trybie jaki, takim ad hocowym, jeżeli to jest konieczne, koordynujemy tę pracę w zakresie walki z dezinformacją i to na pewno będzie jednym z głównych naszych celów w następnym roku. Zapewne Państwo też spotkali się z kampanią telewizyjną, internetową, z tymi trollami, które, niektóry, które może niektórych przestraszyły, ale przede wszystkim pierwszy raz pokazaliśmy obywatelom, uwrażliwiliśmy na to, że ta dezinformacja też jest od nich zależna. Klikając, sieją dalej dezinformację. Chcieliśmy uwrażliwić i w ogóle pokazać, w jaki sposób te mechanizmy dezinformacyjne działają. Dużo na pewno Państwo usłyszą tutaj o super usługach, narzędziach, które są wdrażane, ale to już było też powiedziane przez pana premiera, nie da się korzystać potem skutecznie z tych narzędzi, nie da się wdrażać transformacji cyfrowej bez kompetencji. Rynek to rozumie, ministerstwa to rozumieją, dlatego postawiliśmy na bardzo mocną współpracę z rynkiem. Na wzór już istniejącego programu P W Cyber powołaliśmy kolejny program właśnie na rzecz rozwoju współpracy przy rozwoju kompetencji cyfrowych P W e-Skills. Bardzo dziękuję tym wszystkim zainteresowanym, którzy już do tego projektu przystąpili. Mamy jeszcze kolejkę kilku, kilku wniosków, kilkunastu wniosków, natomiast też serdecznie zapraszam do tego, żebyśmy te kompetencje budowali razem, bo jak na samym początku powiedziałam, dotyczą one każdego z nas, obywateli, od uczniów, nauczycieli, aż do seniorów.
I zapraszam do dyskusji na tym, na tej drugiej części, bo myślę, że też wokół tej współpracy będzie ona się toczyła. Serdecznie Państwu dziękuję i do zobaczenia po przerwie.
Pani dyrektor, bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy za to wystąpienie. Przyznam szczerze, że to są tematy bardzo bliskie mojemu sercu, szczególnie że wspieramy tutaj panią dyrektor jako Biuro Komunikacji w realizacji ogromnej kampanii informacyjno-edukacyjnej zachęcających obywateli do budowania kompetencji cyfrowych. Ona będzie miała swoją premierę w przyszłym roku, więc zachęcam Państwa raz do uczestnictwa w panelu pani dyrektor i rozmowie właśnie na temat kompetencji cyfrowych.